Jeżeli prawdopodobnie nam głową tajemnicy Wnioski na jakiego detektywa daje się Kerkeru? <laughs> ja nawet tego powiedzieć nie umiem! Tak, że może ty z innego wymiaru jej wystarczysz i się. Zajmie tam. i pomysł. się zajmie. Jezu, co ja pisałam? Tails, ja cię za to uduszę! Nie, nie takie uduszę. nie, nie takiej! <grym> <nie> takie. Tails, <grym> ja cię za to uduszę! Blaze mi się w wpierdol... Ups. To był ostatni banan. Nie ja apitole. Weź tu o, Jasne, spotkała się przed nieznajomym. Kto by to zapomniał? O. Dobra. <śmienicza> o boże. Jesteś zły na Eggmana za opięcie to do... za obrlrlrl <grych> mm -hmm. Jesteś zły na Egmen... no, ble, ble Jesteś zły na... no, fuck you, motherfucker I wiesz, po tych wszystkich jego trudnościach, długi mojego ojca cały czas on z... Wiem, że potrzebna jest dodatkowa kop... Sonic, dzieje się coś złego Uuuu, wolniej Jasne, że nie. Poza tym... Przecież się nie przenoszę. No dobra. Chodźmy zebrać kawałki i szla. Tak mówi na koniec. A kiedy Sonik przemierza kolejne lokacje i na... E. Bądźcie dla siebie mili. Wiecie, co lubią was obu? Oboje jesteście tacy bez... Ach, bez żartów! Choć jedna strzała łatwo pęka! To trzy strzały! Kurde, muszę patrzeć na tekst. Dziękuję, Sonik! Wow! Co? O Boże! <gry> Dzięki, Sonic! Odwaliłeś dobrą robotę! Ej, przytuło ci się trochę? Nie, to jest głupie Dzięki, młody. Nigdy czegoś takiego nie widziałem jak to, co mnie porwało. Uważaj! E -e -e -e. <grym znaframi> Mam dostęp do wszystkich 28 stron, znajdujących się w. O, kurna, nie mogę tego wymówić! A niech mnie. Toż to Alice. Ali, o oh Boże, Alicja, a ja Alice. Ps, ale żal. Posłuchaj tego wycia na ulicach. Lud nazywa ją latecznicą zmarłego. O Boże, ale trzeba to szybko mówić. Posłuchaj tego wycia na ulicach. Lud nazywa ją latecznicą zmarłego. murła. Z, z... <gry> Psst, <gry> jestem na nami Lu... Lucia? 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 Kurwa, Lucia? Konker, już zamierzałam. <laughs> Kim jesteś? O oh jest inaczej. Inaczej. To oznacza, że, ze... no, dupa. Zajebie skurwy syna. <noise> Interesujące, nie? Znalazłam przyjaciół, który. <noise> Usłyszał, że ona wpadła do oceanu, więc przybył, aby jeździć. <noise> Co w się? A ty jak zwykle jesteś poważna i ponura. Co z tobą jest nie tak? Uś... <noise> no do <to> chlery jaśniastej. Nie do jaśnistej. A niby jak? Bo widzę, że nie chcesz, żebym zmieniał się na a -a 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 -a. Czy ja tu właśnie powiedziałam, bo... Tak, czekałem na to. Czuję, jak polowoli zalewa mnie fala gorąca. Lody puszczają, a ja zaczynam się temu poddawać. Oh my god. Tak, czekałem na to. Czuję, jakby po Polski język, trudno język. Nie da się tego wymówić po Czekałem na to. Czuję jak powoli zalewa mnie tak... Róż roztapia we mnie wszystkie lody! Oh my god! Róż, piękności moja. Może pójdziesz ze mną? Oh my god. Kupiłem śrubki! Ha! Mi. Aha, to myślałem, że ty ten, przerażona jesteś z tekstu czy Nie, ja udaję płacz! Aha. Stworzyłem go po to, aby zakłócał Kurde, zakochałem się! Tejs! <laughs> musisz mi musz, Dupa. O oh mój god!